Cześć, tu Maciek Brożyński z IAOM Polska. Przedstawię Wam dzisiaj technikę określoną jako technika leg-over, którą będziecie mogli zastosować zarówno w przypadku dyskogennego bólu pleców albo bólu pleców i kończyny dolnej. Wykonujemy ją w następujący sposób. Przesuwam pacjenta do krawędzi, przesuwam miednicę w kierunku przeciwnym, ból zlokalizowany jest po stronie lewej. Następnie krzyżuję ręce pacjenta na klatce piersiowej, bo będą nam troszkę przeszkadzały. Zginam sobie kolano, utrzymuję zgięcie, patrzę, żeby kręgosłup był cały czas w wyproście, blokuję drugim kolanem miednicę po to, żeby nie uciekła nam w momencie, kiedy pociągnę za nogę, nie poszedł nam cały odcinek lędźwiowy do zgięcia. Pociągam, blokując jednocześnie miednicę. Uzyskuję już wstępną rotację. Wcześniej mieliśmy zgięcie boczne dodane przez shift. Przesuwam pacjenta do siebie, przytrzymuję rotację od strony górnej, odstawiam nogę. Kolano pacjenta układam w zgięciu między miednicą a kością udową w okolicy pachwiny. I teraz mam możliwość regulowania tej techniki. Przesuwając się w kierunku doogonowym pacjenta, będę wybierał zgięcie boczne. Tą technikę wybiorę wtedy, kiedy pacjent ma tylko ból pleców. Natomiast kiedy przejdę troszeczkę jakby w kierunku, tak jakbym się oddalał od stołu, to wybieram dalej rotację. I tą technikę wybiorę sobie, kiedy ból jest promieniujący do nogi. Kończąc technikę, cały czas asekuruję nogę pacjenta, pociągam go, żeby utrzymać wyprost tutaj, odkładam na stół i kończę. Technika, którą przed chwilą przedstawiłem, może być, jak już wspomniałem, wykonana dla dyskogennych patologii związanych z bólem pleców i również promieniujących do kończyny dolnej. Pamiętajcie, że możecie ją wykorzystać dla pacjentów, którzy najbardziej zaznaczone mają swoje dolegliwości podczas zgięcia. Dlatego technikę wykonujemy w wyproście, dlatego dążymy do kierunku dla niego ułatwionego, czyli wyprostnego. Jeśli podobał się Wam ten film, to zaznaczcie to w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania, to napiszcie, obserwujcie nas, będzie takich materiałów więcej. Do zobaczenia.